I hejka, witajcie na kanale Rodzinka M. Dzisiaj przychodzę do Was z drugą propozycją wielkanocną, tylko tym razem będzie to propozycja słodka. Jest to, zostawiłam sobie, bo to nagrywam już kolejnego dnia, zostawiłam sobie dwa kawałeczki ciasta, wczoraj sobie schowałam w lodówce, żeby mi nikt nie zjadł, bo chciałam właśnie Wam pokazać i zaprezentować to ciasto z bliska. Także sernik, jak widzicie, jest naprawdę bardzo puszysty. Tylko ten spód, to będziecie później w dalszej części filmu widzieć. Ja ten spód starłam na tarce. Ale tak Wam powiem szczerze, że może lepiej jego jest jednak rozwałkować i upiec. To będzie taki cieńszy, trochę nie będzie taki gruby ten spód. Bo tego ciasta jest dość sporo właśnie na tym spodzie, prawda? A tak ogólnie to sernik, jak widzicie, nie wiem, czy będziecie to dobrze widzieć, ale naprawdę jest bardzo dobrze napowietrzony. No trochę tam coś widać, także sernik jest naprawdę bardzo dobrze napowietrzony i jest naprawdę bardzo e, smaczny. Oczywiście najsmaczniejszy to był wczoraj w niedzielę, a dzisiaj mamy już poniedziałek. Mm. Ale Wam powiem, że nie spodziewałam się, że sernik u mnie tak szybko zginie, bo ja, znaczy zniknie. Bo jeżeli chodzi o sernik, to ja piekę zawsze sernik na Boże Narodzenie i na Wielkanoc. Oczywiście piekę też i inne ciasta. No i ten sernik zawsze schodzi na samym końcu. Moim ulubionym sernikiem to jest sernik z brzoskwiniami i z bezą. On jest na kanale i oczywiście tutaj Wam go podlinkuję, żebyście tamtego sernika też wypróbowali i zobaczyli filmik, jeżeli go jeszcze nie widzieliście. I tam jest, jeszcze jest jedno ciasto, które miałam dopracować i dopiero Wam pokazać i sobie dopiero właśnie jak szukałam tego sernika, czy mam na kanale ten sernik z brzoskwiniami na kanale, to sobie sobie przypomniałam o tamtym cieście, które miałam dopracować, więc kolejnym ciastem będzie chyba tamto drugie z tamtego vlogmasa. No ale to nie o tym. No i powiem Wam szczerze, że ten sernik po prostu zszedł o tak, w mgnieniu oka. Także pstryknęłam i sernika nie było. I jestem w szoku, bo jakbym nie schowała sobie tych dwóch kawałeczków, to bym nie, nie miała Wam co zaprezentować. Także sernik jest naprawdę puszysty. I jedyne, co Wam polecam, no to zakupić sobie taką blachę z bardzo wysokim rantem. Są takie odpinane, bo ja właśnie zrobiłam błąd i nie, no nie mam takiej blachy, nie zakupiłam jeszcze. I to muszę zakupić taką, znaleźć, tylko właśnie mm, w Lidlu były takie mniejsze, nie było takich większych. A ja właśnie chcę taką dużą blachę.
Taką, wiecie, z odpinanym rantem. No i tyle. Także to Wam proponuję taką blachę. Chociaż w tej, wiecie, takiej standardowej blaszce to też oczywiście wychodzi. Bardzo duży wyrósł, także wyrósł bardzo duży, tylko oczywiście później opadł. No oczywiście nie opadł tak jak to standardowo opadają i są takie gniotki małe, to nie, nie. Tylko on był bardzo wysoko wyrósł i opadł tak na równo był z wysokością blachy. Także naprawdę sernik jest bardzo fajny. Bardzo polecam, jest pyszny. Możecie oczywiście dodać tutaj rodzynki, chociaż no niekoniecznie do rodzynki tutaj pasują, bo sernik jest bardzo rzadki przed pieczeniem, więc te rodzynki na pewno by opadły na dół, a ja tego też nie lubię. Dla mnie jak sernik z rodzynkami, no to musi być taki, żeby te rodzynki były w całym serniku, prawda, a nie tylko na przykład opadnięte na dole. Także oczywiście, jeżeli Wam się podobał taki filmik, to poproszę o tego zebra-, żebranego kciuka w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to również serdecznie zapraszam do subskrypcji naszego kanału i do wciśnięcia dzwoneczka. I Was wtedy już nic nie ominie. A teraz co? Serdecznie Wam, Was zapraszam do mojej kuchni i do wykonania sernika krok po kroku razem ze mną. I no nie wiem, do zobaczenia następnym razem.
Teraz y, przystępujemy do wykonania kruchego spodu i do wykonania kruchego spodu potrzebujemy następujących składników. Dwóch szklanek mąki tortowej, jednej łyżeczki proszku do pieczenia. Y, ja to wszystko razem przesiałam. Y, następnie dodajemy y, trzy łyżki cukru pudru. Ja tutaj użyłam cukru kryształu oraz dodajemy sto osiemdziesiąt gramów zimnego masła. Wszystkie suche składniki wymieszałam za pomocą łyżki ze sobą, a następnie dodałam sto osiemdziesiąt gramów masła i zrobiłam, wysiekałam to, robiąc coś w rodzaju kruszonki. Po wykonaniu kruszonki z masła i mąki dodałam trzy żółtka i zagniotłam wszystko razem na gładkie ciasto. Ciasto powinno być zagniecione w taki sposób, aby nie kleiło się do rąk i nie powinno się również kleić do stolnicy. Jeżeli będzie nam się kleiło do blatu stolnicy, należy ciasto podsypać odrobiną mąki. Następnie ciasto owijamy folią spożywczą i wkładamy do lodówki na około trzydzieści minut. Blachę powinniśmy wyłożyć sobie papierem do pieczenia lub wysmarować masłem i wysypać bułką tartą. Jak widzicie, ja zapomniałam wysypać bułką tartą, ale no cóż. Zazwyczaj Ciasto ścieram na tarce jarzynowej i tutaj też tak zrobiłam, ale uważam i chyba najlepszym pomysłem tutaj będzie, jeżeli ciasto rozwałkujemy po prostu na wielkość blachy. Następnie ciasto pieczemy. Jeżeli ciasto mamy rozwałkowane, należy ciasto nakłuć widelcem w kilku miejscach. Blachę wstawiamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza na około dziesięć do piętnastu minut i pieczemy do lekkiego zrumienienia. Blacha powinna mieć wymiary dwadzieścia cztery na trzydzieści osiem centymetrów. Teraz przystępujemy do wykonania wkładki serowej. I do wykonania wkładki serowej potrzebujemy kilograma sera trzykrotnie zmielonego, sześciu jajek plus trzy białka, które pozostały nam od ciasta kruchego, dwóch szklanek mleka, pół szklanki oleju, jeden i jedna druga szklanki drobnego cukru, cukier waniliowy oraz dwa budynie waniliowe. Wszystkie składniki masy serowej powinny być w temperaturze pokojowej. Oczywiście białka oddzielamy od żółtek, białka zostawiamy w oddzielnym naczyniu, a żółtka przekładamy już do naczynia, w którym będziemy ucierać, yy, wykonywać ciasto. Żółtka oddzielić od białek i utrzeć z połową cukru i cukrem waniliowym. Następnie, gdy otrzymamy już białą jajeczną masę, dodajemy kolejno ser na przemian z budyniem oraz olejem. Wszystko dodajemy partiami, powoli, yy, wszystko ucierając w naczyniu za pomocą miksera kuchennego. Na końcu dolewamy wolnym strumieniem mleko, oczywiście zmniejszając obroty miksera, żeby nie ubrudzić wszystkiego dookoła łącznie z sobą.
Więc tutaj mam już zrobioną wkładkę serową, czyli ser z dodatkami. Teraz będę tutaj dodam łyż, szczyptę soli, ubiję pianę. Także teraz przystępuję do ubijania piany z dziewięciu białek. Dodałam sobie już szczyptę soli. Zaczynam właśnie już ubijać i dodam, tak jak w przepisie jest, drugą połowę cukru.
Gdy piana z białek jest już bardzo dobrze ubita na sztywno, łączymy sztywną pianę z delikatnie z masą serową. Robimy to bardzo delikatnie, żeby później podczas pieczenia sernik nam nie opadł.
Ok, i składniki mamy już wszystkie połączone, tak jak widzicie. Teraz przelewamy masę naszą dość płynną, bo to jest dość płynna masa, ale to się nie macie co przejmować, taka sama masa jest w serniku z rosą. Nie wiem, czego znacie, ale sernik z rosą to większość osób zna. Także teraz naszą taką płynną masę wylewamy na nasz podpieczony spód. Spód prezentuje się tak, może mi się troszeczkę bar- za bardzo podpiekł, ale no okej, niech będzie. I teraz sobie to wszystko tutaj wylewam. Proponuję zakupić taką dużą blachę z odpinanym rantem. No ja niestety jeszcze nie mam takiej blachy, ale ok, się zmieściło. Wkładamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni i pieczemy przez pięć minut. Następnie zmniejszamy temperaturę do stu pięćdziesięciu stopni i pieczemy przez dziewięćdziesiąt minut. Po czym sernik pozostawiamy w zamkniętym piekarniku przez trzydzieści minut. Oczywiście jak piekarnik wyłączymy, to go zostawiamy na trzydzieści minut, a następnie studzimy w uchylonym piekarniku przez kolejne trzydzieści minut. I po tym, po tej godzinie studzenia wyjmujemy sernik i zostawiamy do całkowitego wystudzenia, najlepiej na całą noc. I sernik po upieczeniu prezentuje się tak, trochę yy, pękł i tym to nie jestem zadowolona, bo pękł, ale ogólnie nie opadł aż tak bardzo, bo tak jak widzieliście, to była po prostu pełna yy, blacha i zaraz go będziemy kroić.
Sernik po upieczeniu i pokrojeniu prezentuje się tak. Myślę, że jest naprawdę bardzo puszysty. Był bardzo smaczny. Ja go posypałem tylko cukrem pudrem, a je, je, ale jeżeli macie ochotę, możecie zrobić do niego polewę na przykład czekoladową lub jakąkolwiek inną, taką, którą najbardziej lubicie. Ale tak poza tym myślę, że naprawdę jest wart wykonania, bo był naprawdę bardzo smaczny i tak jak Wam wcześniej na początku mówiłam, u nas po prostu znikł w mgnieniu oka. Także polecam przepis bardzo serdecznie. Życzę oczywiście smacznego. A poza tym to pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Życzę Wam miłego dnia albo wieczoru i bardzo dziękuję za to, żeście tutaj byli razem ze mną. Do zobaczenia następnym razem. Pa!